No kurwa, o, jak O, komuś siemano. Zagadaj. Siemano. Ej, Ej. Siemano. Ale nie wierzaj we mnie. Nie wierzę w ciebie. No to uważaj lepiej. Spierdalaj. <noise> <noise> no to uważaj lepiej. Gdzie może być ten... ten Za nami? <noise>

<aan> dawaj, <redaktorio> dawaj, <in> się. Zobacz, ja na niego jak like, płachta na byka. Dokładnie. Daję już, już oddaję. Dawaj, kurwa, No, no daję już, ludz, mordzia. Kurwa. Ile ich synów? Weźcie w niego. Ale jak żartowałeś? Żartowałeś. Chłopaki, chłopaki. Jak żartowałeś? Chłopaki. Proszę pana, nas jest pięciu. Proszę pana. Sorry, sorry, sorry. Ale uszyjewam! przyjechał. go kopał? Ej sorry, morda ty! Nie, już wychodzi ci strzelać? Czeka! Zabił chłopa, zawił chłopa! Przejechał go! Ej, mord morderco, morderco! Ale umieję, ja nie! U mnie w oczkach nie! U mnie, kurwa, kurwa. Co u mnie w oczkach? Co u ciebie w oczkach? U mnie kurwa wołajcie! Jakie Na moim świecie zabijeś go! O nie, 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 nie! Co kurwa nie? No, się tak no, nie, no nie żyje, to co, nie jest. No to nie wie, żyje, umarł? No, nie no umarł, kurwa nie oddycha. No to chuj, to koszniczy go. Nie no, ale to ty płacić za pogrzeb, czy kurwa co? No, bo nie no, miał no to chuj, to gościcie go. No ale on nie miał ubezpieczenia na życie, nie miał polisy na życie, to kto za pogrzeb zapłacił? I co, jeszcze co mnie może zabijesz? No u człowieka zabiłeś. Ja nikogo nie zabiłem! Ale Zabiłaś... A, jeszcze przejedź mnie. Nie no, tak jest. Przeproś, No właśnie, no, przepiąć go A ja nikogo nie zabiłem! więc. Zabiłeś chłopaka! Zabiłeś chłopak. człowieka. Chcę zapłacić za, za, za jego pogrzeb. No zabiłeś człowieka, no e. Człowieka. No człowieka zabił i się wymigał od odpowiedzialności. Nie wymigasz się od odpowiedzialności. Człowieka zabiłeś. Ej, to już rozpęd bierze na nas. z cmentarzem wyjeżdżam, widzowie. Ha! Mamy Cię, Lewo! To minąłem go, kurwa, do bidu. Minąłem go? Tak. A. się. Przed siebie. Kurwa, no i... No, no i się zdenerwowałem. No dawaj. Oddajesz dawa, wszystkie reakcje. Oddajesz nam wszystkie reakcje swoje. <laughs> no, trochę szybsze taka macho, niż oni to gówno. Nie, wyjdę i ci tam najebnie, no nie. Staram, żeby się odpł... No jedź, jedź. Dobrze ci idzie. Oddasz ten diament, kurwa, jeszcze. Jak coś, to w opony mu a nie w ludzi. Co jest, Grzegorz? Opony, Gonicie się tam, jak kurwa ciężarów wyszukam. Tak, gonimy się, zabijamy się. Kurwa biorę O kurwa, tak. O oh. jest! O, oh. joj, joj. Ale mu zajebałeś, kurwa zakrwawiony bianem się trzymaj, się zatrzymaj Zajebiste to było grzechu Kłops, to kurwa u z boito to idzie dalej. No fajnie No nie boli Ja też Ty kurwa jak się <ślesy> No, ej, zabraliście mi w diablo. No ale to ja kurwa ciężarówy wyszukam. Tak, gonimy się, my się wlebiamy. burrito. O kurwa, to tak jest! O! o jo, jo. <grym> nie, nie jest o. pan jeszcze zatrzymany. Co znaczy jeszcze? No, nie nie może będzie pan, pan, Czyli do tego może pan nie, nie by, Może pan zaraz jeszcze wyciągnie pistolet, zacznie strzelać, Jak to wiadomo. Chciał was zabić, żebyście nie żyli. Dobra, a jeszcze. E, do czy pasażer ma w ogóle OC w razie co, czy nie? To nie jego auto, to na chuj moce No bo ktoś musi to dalej prowadzić, pan nie może prowadzić bez oczekiwania Albert! Oczywne. Wychodź! Co? Albert Co Hudson? O, Albert poprowadzi Ja poprowadzę To jest Albert Hudson, ten funkcjonariusz? Wygląda ja kurwa Co pan robi? No ja poprowadzę, Co pan, no, ja poprowadzę. Co pan robi? Kurwa ty Zawsze nie, zabijaj, no, nie wchodzić do nie swojego auta. Ale co nie pofał. do swojego, dobra idę dobra, dalej. Co pana kolega, tak? No tak, kurwa. Po... No to kurde, panie... Zajebiście odegrane. Kurwa powiedziałem mu wysiąść i wysiadł, nie? A ty co nie. Kurwa, Macie, bo ja nie? Kurwa, wracaj bo ja bym Nie wiem, coś tu się dzieje no, dziwnego. Dobra. dobra, panie Bambo, kontynuując, no. Kurwa.